I Kaka. Barnetta. A teraz Kaka. Pewnie obrona. Barnetta. Dobra centra.
Wygląda na to, że bramkarz będzie miał teraz więcej pracy.
Jesus Navas. Lopez. Ma do kogo zagrać. Rzutka w pole karne. Prosto w ręce bramkarza. Dobrze wyrzucił bramkarz do przodu. Bardzo ładnie. Von Lanten. Dobre zagranie. Świetnie bronią. Ma tam kilku partnerów z przodu. Lopez. Lopez. Ofiarnie, dobrze. Przy piłce Kaka. Ach, udany wślizg, czyste przejęcie. Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. Jesus Navas. A teraz przy piłce Kaka.
Jest bramkarz, ale wciąż piłka w grze.
Wygląda na to, że bramkarz będzie miał teraz więcej pracy.
Przemysław Kaźmierczak. Sędzia puszcza grę. Ładnie teraz w defensywie. Jesus Navas. Ładnie podał. Ładna kombinacyjna gra. Vonlanthen. Wyraźnie króluje w powietrzu. Vonlanthen. Czy będzie podawał? Ach, niewiele brakowałoby, przechwycili. Bardzo groźne było to wejście. Arbiter będzie chyba zmuszony ukarać go kartką. No i tak, druga żółta kartka i w konsekwencji czerwona.
Tym zagraniem bardzo osłabił swój zespół. Mogli jeszcze pokusić się o zwycięstwo, ale ta czerwona kartka na pewno im nie pomoże. Powinni być zadowoleni, jeśli utrzymają remis.
Ładne zagranie głową. Komu odda piłkę? Piękny strzał, jeszcze ładniejsza obrona.
Był świetnie ustawiony i pewnie wyłapał tę piłkę.
Bramkarz wznawia wyrzutem. Ładnie tam przejęli, świetne wyczucie. Lopez. Dobrze obrońca. Vonlanthen. Bardzo dobrze tam walczył o tę piłkę. Kaka teraz. Sędzia pokazuje grać dalej.
Widać po tym, co prezentuje, że lubi takie samotne rajdy. Od bramkarza przejął tam piłkę. Dobrze wyczuł to podanie. Pokonał już z piłką duży fragment boiska. Zagrywa w pole karne. Vonlanthen na wysokości pola karnego, jak to rozwiąże? Dostrzegł niepilnowanego kolegę. Przejął teraz piłkę, czy uda się to wykorzystać? Teraz Kaka. Jesus Navas. Dobra piłka. Szkoda! Ładny strzał z woleja, ale niestety, gdy uderzał piłkę, była zbyt wysoko i nie mogło to być precyzyjne uderzenie. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Vonlanthen. Przejęcie. Mają teraz zdecydowaną przewagę w ataku. Jest tam kilku piłkarzy w polu karnym, którzy mogą stworzyć zagrożenie. Ten chłopak wie, jak grać głową. Strata w takim miejscu może być tragiczna w skutkach. Przejęcie piłki. Końcowy gwizdek i mamy remis.
Trener musi być załamany po tym spotkaniu. Tyle sytuacji i nie umieć wygrać, tylko remis.